Drugi mecz, drugie czyste konto. Jak z swojej perspektywy oceniasz dzisiejsze spotkanie z Chrobrym Głogów?
Jestem zadowolony z drugiego czystego konta, na pewno dużo pomogłem drużynie. No, troszkę od początku źle zacząłem, ale później się z każdym podaniem dobrze wprowadziłem. Pierwsze zwycięstwo, na pewno nas to cieszy, no i motywuje do, motywuje do dalszej pracy i jedziemy dalej. Mamy w środę kolejny mecz i trzeba to podtrzymać pasę.
No właśnie, mieliście przymusową przerwę, natomiast teraz wchodzicie w taki okres dość intensywnego grania. Jak to zwycięstwo nastraja was przed tymi właśnie kolejnymi spotkaniami?
Tak, to prawda, mieliśmy przymusową przerwę, bo z powodu zakażenia, ale wykorzystaliśmy ten okres bardzo dobrze. Wyjechaliśmy na obóz do Woli Chorzelowskiej, przepracowaliśmy naprawdę tam ciężko, przygotowaliśmy się dobrze do meczu, no i to były efekty, pokazaliśmy na boisku. Myślę, że trzy punkty nas bardzo cieszą i teraz taki okres jest mecz co trzy dni, no ale musimy dobrze się zregenerować, no i w każdym meczu pokazywać siebie coraz lepiej.
To, twoje dru- to twój drugi ligowy mecz. Możesz już coś więcej powiedzieć o pierwszej lidze z twojej perspektywy?
No tak, no pierwsza liga jest nieprzewidywalna, na pewno jest wysoki poziom. Pierwszy mecz z mojej strony dobry, drugi w miarę też. Jestem zadowolony, ale no, dopiero poznaję tą ligę naprawdę, no tak nie mogę coś więcej powiedzieć. To jest druga kolejka moja i a jak na razie to jestem zadowolony z siebie.